Witajcie! W tym filmiku chciałbym Wam przedstawić ten oto telefon. Jest to Sony Xperia Z1 w wersji Compact. Jak sama nazwa wskazuje, jest to pomniejszona wersja niegdyś flagowego telefonu Sony, czyli Sony Xperia Z1. Ale dzięki temu, że jest w takiej mniejszej wersji, fajnie się trzyma w dłoni. Można nawigować spokojnie jednym palcem z każdego kąta telefonu, z każdego rogu. No i zmieści się oczywiście w każdej kieszeni i użytkowanie jest znacznie przyjemniejsze. Front telefonu pokryty jest szkłem, które, jak twierdzi Sony, jest odporne na zarysowania. I faktycznie jak na razie po jakimś tam czasie użytkowania nie zauważyłem żadnych rys. W centrum widzimy ekran o przekątnej 4,3 cala. Jest to ekran LCD typu IPS o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. I rozdzielczość tutaj jest idealna. Jest mniejsza niż w tej standardowej wersji, ale dzięki temu, że ekran jest mniejszy, rozdzielczość idealnie pasuje do tego rozmiaru ekranu i prezentuje bardzo dokładny obraz i naprawdę bardzo dobry, więc filmy się ogląda przyjemnie. Ponadto ekran posiada bardzo dobre kąty widzenia. U góry widzimy czujnik zbliżeniowy oraz czujnik oświetlenia. Z prawej strony widzimy kamerkę 2-megapikselową. U góry widzimy także sprytnie ukrytą diodę powiadomień, a także głośnik słuchawki. Metalowy bok telefonu, na którym umieszczone są przyciski, a także klapki uszczelniające. Tutaj mamy przycisk włączania i wyłączania. Tutaj przycisk głośności. Tu mamy spust migawki. Tutaj widzimy uchwyt na smycz. U dołu jest głośnik, całkiem dobry, głośny, a także dający dosyć czysty dźwięk. Po tej stronie mamy klapkę do slotu karty SIM. Tutaj mamy slot do ładowania przez taką ładowarkę biurową. Niestety nie ma jej w zestawie. A tutaj jest klapka, dzięki której możemy dotrzeć do karty micro SD. U góry mamy natomiast gniazdo mini jack. Telefon ten dzięki zastosowaniu tych wszystkich klapek jest wodoodporny, więc możemy spokojnie go myć pod bieżącą wodą, gdy nam się zabrudzi i nie musimy się nigdy obawiać, że telefon nam się zaleje, ponieważ nie ma takiej możliwości, jeżeli wszystko jest tutaj szczelnie zamknięte, żaden kurz, żadna wilgoć się nie dostanie, więc to jest naprawdę wielki plus tego telefonu. Z tyłu telefon pokryty jest plastikiem, który imituje trochę szkło. Niestety jest bardzo podatny na zarysowania. Nie wiem, czy widać, ale już trochę się telefon porysał, choć nie jest aż tak długo eksploatowany. To jest właśnie minus. U góry widzimy Aparat o przekątnej ponad 20 megapikseli, robiący naprawdę bardzo dobre zdjęcia. Tutaj Sony bardzo chwali się, że ich flagowy telefon ma bardzo dobry aparat, dzięki któremu możemy poczuć się trochę jak fotograf. Z boku mamy flash, gdybyśmy potrzebowali robić zdjęcia, a oświetlenie nie byłoby zbyt dobre. Może teraz przejdźmy do specyfikacji technicznej. A więc ten smartfon posiada procesor Qualcomm Snapdragon 800 o taktowaniu 2,2 GHz. Jest to procesor czterordzeniowy, naprawdę mocny, spełniający swoje zadanie. Jest też wspomagany układem graficznym Adreno 330. Smartfon dysponuje pamięcią operacyjną o pojemności 2 GB oraz 16 GB wbudowanej pamięci dla danych, z których realnie możemy wykorzystać około 12 GB. Oczywiście pamięć tą możemy poszerzyć do 64 GB dzięki karcie pamięci. Telefon posiada oczywiście modem 3G, LTE, ma także kartę sieciową pracującą na dwóch zakresach, odbiornik GPS, moduł NFC, moduł Bluetooth 4.0, port microUSB z funkcją MLH oraz OTG, a także analogowy odbiornik radiowy FM. Bateria wystarcza w tym telefonie na około jeden dzień przy intensywnym użytkowaniu, a gdy nie jest aż tak eksploatowana, to wytrzymuje nawet 2-3 dni. Zestaw wbudowanych czujników jest bardzo bogaty. Telefon posiada akcelerometr, żyroskop, elektroniczny kompas, czujnik oświetlenia, zbliżeniowy, krokomierz, ale nie znajdziemy tu takich bajerów jak barometr. A więc tak, telefon jest, jak widzicie, bardzo płynnie chodzi. To jest niemal czysty Android 4.3, bez żadnych specjalnych bajerów, jak na przykład mamy w Samsungach nakładkę TouchWiz. Dzięki temu jest bardzo przyjemny i bardzo intuicyjny. Możemy się przemieszczać bez żadnych problemów. Ponadto gry działają bardzo płynnie, dzięki oczywiście procesorowi, a także dzięki układowi graficznemu. Tak, żeby tylko zobrazować, jak to wszystko działa płynnie. Telefon naprawdę bardzo płynnie chodzi, nie ma żadnych ścinek i tak dalej. Możemy się bawić. Dotyk też jest bardzo czuły. Nie ma tutaj żadnych problemów i żadnych nerwowości związanych z dotykiem. Oczywiście mamy kilka wbudowanych aplikacji, które może nie są zbyt użyteczne, ale jeżeli ktoś tam ma ochotę, to może sobie je przetestować. Mamy ten aparat, o którym wspomniałem, że jest bardzo dobry. On oferuje oczywiście bardzo, bardzo duże możliwości.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę ma bardzo dużo opcji, które możemy po prostu użyć do swoich potrzeb. Nagrywa filmy w jakości Full HD, czyli 1920 na 1080. Filmy są bardzo dobre. Mamy dużo opcji, których nawet nie wszystkie znam, gdyż musiałbym sporo posiedzieć, żeby to wszystko ogarnąć. Polecam ten telefon wszystkim tym, którzy nie chcą mieć ogromnych telefonów, których nawet nie można zmieścić w kieszeni, a także nie lubią tych mniejszych telefonów o słabych parametrach, gdyż ten telefon jest takim kompromisem. Posiada wszystko to, co Sony Xperia Z1, ten standardowy model, i to wszystko jest opakowane w takim małym właśnie urządzeniu, które jest poręczne, mieści się w dłoni, można posługiwać się tylko jednym palcem. Jest naprawdę wygodne i oferuje naprawdę mocny sprzęt. Polecam ten telefon, mimo że jest dosyć drogi, ale ceny powoli spadają, więc być może ktoś z Was się skusi na taki telefon. Dziękuję Wam za uwagę i do